Kluby z niskiej ligi, które mają dużo kibiców. Numer siedem. Zanim reszta, to zostawcie ligowcowi follow. Dzięki. Beskid Andrychów. Teraz jedziemy do Małopolski, gdzie w około osiemnastotysięcznym mieście mamy klub grający na co dzień w czwartej lidze. Beskid sportowo radzi sobie całkiem nieźle, jest na drugim miejscu i traci jeden punkt do lidera. Znanych zawodników zbytnio tam nie znajdziemy, natomiast na ławce trenerskiej, a i owszem. Szkoleniowcem biało-czerwonych jest bowiem znany z ekstraklasy Tomasz Moskała. Co do historii, to na Wikipedii czytamy. Utworzony czternastego grudnia dwa tysiące siódmego roku jako spadkobierca i kontynuator tradycji założonego w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym wielosekcyjnego K S Beskid Andrychów, a później K S Włókniarz Andrychów i T S Beskidy Andrychów. Kibicowsko jest ciekawie, co najbardziej mogliśmy zobaczyć przy okazji pucharowego meczu w Andrychowie, kiedy to Beskid podejmował Chojniczankę. Niespodzianki na boisku nie było, ale kibice stanęli na wysokości zadania. Na swoim sektorze, usytuowanym w ciekawym miejscu, bo to taka trochę górka, zaprezentowali się naprawdę dobrze, a to był przecież środek tygodnia. Przygotowali specjalną oprawę, ciekawy i kąśliwy transparent do rywala i głośno dopingowali cały mecz, co tylko pokazuje, że głód poważniejszej piłki w Andrychowie jest duży. Jakiś czas później w ciekawie zapowiadającym się meczu z Glinikiem Gorlice również zaliczyli dobrą liczbę po konkretnej mobilizacji, prezentując między innymi efektowne flagowisko oraz piro, a sam Glinik to jedna z ich największych kos, obok takich ekip jak Unia Oświęcim, Podbeskidzie Bielsko-Biała, Podhale Nowy Targ czy Skawa Wadowice. Co do zgody, tutaj mamy ciekawostkę, bo Andrychowianie lubią się z Niemcami, a konkretnie z Energii Cottbus, a ich ostatnia wyprawa do stolicy Bawarii na mecz z T S V dostępna jest do zobaczenia na profilu Ultras Beskid Andrychów, który z tego miejsca polecam. Jeśli chodzi o dobre relacje, tutaj mamy takie kluby jak Zagłębie Sosnowiec, B K S Bielsko-Biała, Czuwaj Przemyśl, Legia Warszawa, Górnik Piaski i C K S Czeladź. Jaki inny klub pasowałby do tej serii? Napiszcie koniecznie w komentarzach.